Siemanko, z tej strony cwircwiru. Jako tatusiek duży. I tutaj siostrzyczka.
The little ones will lead you to Fontaine, but you must protect them.
Hurry, Mister B.
No dobra, postaram się, ale kurwa, to będzie trudne. To bardzo trudne to będzie.
Hurry, Mister B. I can see an angel dancing in the sky.
Co ty gadasz, mać punko? Ale tatusiek ma przejebaną robotę, ludy, nie? Ja już mam stresa.
Don't be a slowpoke, Mister B.
Naprawdę.
Angels don't wait for slowpokes.
What the fuck, what the fuck, what the fuck? Skąd, dokąd?
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
O. No idę! Wow! Wow! Ale mega. Ale hit.
Hop, hop, Mister B.
Idę.
No time to waste.
Jestem Bubbles. <laughs>
Time to go, Mister B. Hurry, Mister B.
Chill out ma, ogarniam wszystko. Chyba. O chuja. Pewnie, że ogarniam, a co?
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Gdzie ty jesteś? Gdzie idziesz? Ja mam się śpieszyć, a ona idzie sobie jak takie małe zombie.
Hurry, Mister B. Angels are waiting for our kiss.
Aha. To wcale nie wygląda jak pułapka.
He hurt! He hurt! Mister B. Angels don't wait for slowpokes.
Tu będzie jakiś wałek.
This angel's full of atoms.
Ah, look at them. Even though they are physically free of the need to gather, Suchong's mental conditioning still holds them to their terrible task.
This angel looks like it's dancing. Hop, hop, Mister B.
For sins such as this,
No time to waste.
Masakra.
they can never atone.
To jest kurwa straszny widok, ej. Naprawdę.
Six times two is nine. Time to go, Mister B. Hmm. That looks sad, Mister B. It was a pretty Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Co Harry, bronię ci tyłka.
Adam, Mister B.
Długo jeszcze to będziesz się pierdolić z tym? Mała, ej, halo.
Mister B.
Wow, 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 gdzie?
I like
Nawet nie próbujcie.
special.
Jestem na straży.
This angel looks like dead.
Mała, streszczaj się!
Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for slowpokes.
Ilu was tu jeszcze ma przybiec? Halo. Idziemy? No. W końcu.
Hurry, Mister B.
Czy ja mam się śpieszyć?
Angel dancing in the sky.
Co za małe, wredne babsko. No chodź. Ty, mała, halo. No.
Hurry, Mister B. Angels are waiting for our kiss.
Mogę jej walnąć z kluczaczkę, co się stanie. Coś tu się chichra z nas mała. A ty się chichrasz. Przestań już to robić.
Hurry, Mister B.
Co to był za dźwięk? Jaki rekin w ogóle?
Dancing in the sky.
Dancing in the sky. Tu, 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 tu. Wow. To ona tak krzyczy, żebym to zabił?
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Mała, no proszę. Nie. Fuck me.
Watch out! You're certain their harvesting will draw the attention of the splicers.
This one's right, Mister B.
Co ty nie powiesz?
Wait. Makes me special. Time to go, Mister B.
To gdzie oni są?
Hmm.
Nieprawda, że czas iść, bo stoisz przy tym trupie głupim i go tam dziabiesz.
Adam.
Ma, w ogóle mi nie pomagasz.
Don't be a slowpoke.
Ła. Ej, to jest fajne, bo ja się staję niewidzialny i oni sobie podbiegają i się dziwią, że dostają nagle z klucza.
Don't wait for slowpoke.
<laughs> Hit nad hity. Ktoś jeszcze?
Hurry, Mister B. Angels are waiting for our kiss.
Jo, ale mogłaby mieć więcej tekstów. To akurat biednie zrobili.
Pretty angel, Mister B.
Leżeć, psie. Idziemy, mała? No chodźmy już.
Be a slowpoke.
What the fuck, what the fuck, what the fuck?
Angels don't wait for slowpokes.
Dobra, ma.
To go, Mister
Pakuj się do drzwi. Come on. Let's do this. No, halo. Halo, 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 halo. Puść mnie.
Mister B.
O, ho, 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 ho. To wygląda całkiem kurwa epicko.
Don't be a slowpoke, Mister
To ten wkurwiony chyba, tak?
Angels don't wait.
Ten... Wow.
Mister B, no time to waste.
No to idź sobie, mała! Ugh. O nie, ten tutaj leży. Zabiło go.
Hurry, hurry.
Co? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje. A. Okej, teraz już wiem.
Hurry, Mister B. I can see the angel dancing in the sky.
A, idziemy tutaj teraz, tak? No to dawaj. Otwieraj drzwi i spadamy stąd. Czuję się troszkę niepewnie. Gdybym sam miał iść, to by był light.
Don't be a slowpoke, Mister B.
What?
Angels don't wait in slow.
A, nie sięgłem! Spodziewałem się, że w tej głupiej wodzie coś jest.
No time to waste.
Jeszcze na pewno będzie tutaj gdzieś jakaś kamera. O kurwa, jaki rekin.
Hurry, Mister Bubbles.
Co to za dźwięk? Wow, ale zajebioza. Gościu ściskający jakąś monetę. <gasps> Mała, czekaj na mnie!
I can see the angel.
Ups, chyba jej zajebałem. He. Mała, czekaj na mnie! Mówię, czekaj na mnie! Duh. Co, gdzie, co, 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 co? O nie! Fuck. Co się dzieje znowu?
Hurry, Mister B. Angels are waiting.
Bam! No zablokowała mnie ta ma! Ach.
Hurry! The harvesting will draw the attention of the splicer.
Oh, Mister B.
Teraz będą krzyki.
Hurry, Mister Bubbles.
I pyski, i jęki. Gdzie na małą dziewczynkę podnosisz rękę, buraku brudny?
Hurry, Mister B.
Hmm. Tak myślałem.
Angels are waiting for us.
Co się dzieje? Co, co, co? Gdzie? Nie, nie możesz! Wypierdalaj. Gdzie, kurwa, z patykiem? Buraku. Mała, trzymasz się?
Hurry, Mister B.
To, ja, to ty się śpiesz!
I can see the angel dancing in the
Wow, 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 wow!
I like the attitude. It makes me special.
Przydałby mi się radar jak w tym Alien versus Predator najlepiej.
Angels don't.
<laughs> Żebym wiedział, gdzie idą, gdzie się poruszają, skąd i w ogóle. Idziemy? W końcu! Jesteś tragiczna, babo. Wow, gdzie, gdzie, gdzie? We mnie to!
Mister B, no time to waste.
No to tuptaj szybciej!
Jeszcze oczywiście na koniec będę się napieprzał z tym gościem z tą. No chodź! Chodź, ja ci pokażę jakiś.
Time to go, Mister B.
Chodź, tutaj, tutaj jestem, chodź. Wiesz co? Ja nie bym cię kopnął w dupę tym kurde butem, żeby było szybciej.
Hurry, Mister B.
Go. Broń!
Angels are waiting.
Ja ci pokażę tak. Leć! Nie nadaje się do opieki nad dziećmi. What the fuck? What the fuck?
Hop, hop, Mister B. No time to waste.
Ła, nie, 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 nie! Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Leje mnie jak psa, leje mnie jak psa.
Don't be a slowpoke.
Jest, spadł!
Angels don't wait for slowpokes.
To było trudne, ej, prawie że.
Better for the girls to be with you. Better with you than alone.
Hurry, Mister B.
Alone in the crawling dark.
I
Ale zrobił nam przejście, dzięki stary.
dancing in the sky.
Tędy idziemy? Ej, no ja chcę tam Ewę zebrać. No. Idziemy dalej, mała, no rusz się, proszę cię.
Time to go, Mister B.
I te jej teksty, żebym to ja się pośpieszył.
Hurry, hurry, Mister Bubbles.
Nie myślę o niczym niebezpiecznym, wierz mi.
Time to go, Mister B. Don't be a slowpoke, Mister B. Angels don't wait for slowpokes.
Nie, mu już całkiem odjebało od tego Adama całego.
Fontaine is nearby. You are reaching close.
Dobra, aha, rozwinięcie zdrowia, mogę sobie kupić i Ewę. Może być. Zostałem zbajerowany. Gdzie jesteś, mała? Ej, halo. Mała? A, tutaj.
Time for a nap, sweet angel.
Idziesz sobie spać?
Hurry, Mister B. I can see the angel dancing in the sky.
Nara. Jest! Cel osiągnięty! Hit! Dawaj, Adama.
There! You must use the needle of the little sister to drain Fontaine of his Adam. It is the only way to defeat him.
Zniknij, pasku, bo... Ups. Coś gada do mnie. I olałem to. He, nie chciałem. <laughs> Taki tam, tam. Dajcie spokój. Tak nie mówiła nic ważnego, na pewno. Fontaine, tu jest to chyba ludy, ej. Koniec, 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 koniec. Spuśćmy mu w pierdol, bo zasłużył. O.
Lecimy dalej.
I remember when me and the crowd put you in that sub. You were no more than two. You were my ace in the hole. But you were also the closest thing I ever had to a son.
No proszę.
And that's why this hurts. Betrayal, kid. Life ain't strictly business.
Wow. Wow. To ty jesteś tam? Ło, to jesteś ty? Z chuja spadłeś, stary? O kurwa mać.
Go! Go now! Hit him with the needle!
Jak? A, tak. <laughs> Ale jest, what the fuck, dude? Ale mi pierdolno. Wow, uspokój się! Uspokój dupę! A! Gdzie on jest? Nawet go nie widzę. Bom! <laughs> Haha, bom! Teraz leżysz, chłopcze. I jeszcze raz. E, łatwe jest. Teraz mam nadzieję, że będziemy jakąś inną moc. Ha, jest hit. Trochę przewidywalne, ale to nic. Stary, rozjadę cię i to bardzo łatwiutko, patrz. Bam! Ups. O, jest. O, gdzie on jest w sumie? Halo, nic nie widzę, co się dzieje nawet. O, tu jest, dobra. Nie zawracać mi dupy! <laughs> I zajebał mi w pysk. To jest tak jakby ten, pułapka. On robi pułapki teraz? Robisz pułapki? Oszalałeś? Sam wpadł w pułapki! <laughs> Jaki sakier! Wszystko! Urwał mi łeb.
I had you built. I sent you topside. I called you back, showed you what you was, what you was capable of. Even that life you thought you had, that was something I dreamed up and had tattooed inside your head. Now, if you don't call that family, I don't know what is!
Oho, siostrzyczki mi pomogą. Ale hit!
Come on, come on!
Grubo, co? O, filmik jakiś. O, nie mam już stroju na sobie nawet.
They offered you this city, and you refused it. And what did you do instead? What I've come to expect of you. You saved them.
O,
You gave them the one thing that was stolen from them.
o, dobre zakończenie zrobiłem.
A chance.
Bo ratowałem wszystkie laseczki.
A chance to learn. To find love. To live. And in the end, what was your reward? You never said. But I think I know.
O, dupeczki były moją nagrodą.
A family.
<laughs> O, wszystko, ludy. Wszystko. Kończył się Bioshock. To było tyle. E, wrażenia z giery, powiem wam, że na początku nie, nie podobało mi się aż tak bardzo. Nie, nie, nie byłem przekonany. Um, później coraz bardziej się szło wkręcić w historię, no nie? Bo to jest zupełnie inny świat pod wodą i och, ach, i te wielkie tatuśki i to wszystko, siostrzyczki, fajne schiski, pojebaństwo na każdym kroku, w baniach tych wszystkich genofagów, ale to ten tutaj zwrot akcji, który był w momencie, jak się dochodzi do Ryana, to była jedna z... jeden z lepszych motywów, jakie doświadczyłem w grach, no nie? Naprawdę. Świetne. Zakończenie też mi się podobało. Ostatni boss trochę taki był. Nie, ale i tak hit. Jestem zadowolony. Cieszę się, że grałem w tą grę. Zdecydowanie dostają mnie jakieś takie dziewięć na dziesięć, bo aż tak na początku nie wkręca mimo wszystko. Ale dziewięć na dziesięć, takie mocne dziewięć na dziesięć. No, hit. Dobra, dzięki za uwagę, dzięki za e, spędzenie e, tej przygody ze mną. No i co? I zapraszam was do kolejnych serii którychś, które zacznę robić kiedyś, może. <laughs> Dobra. E, dzięki za uwagę, jeśli podoba, lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie i papa.